85% zwolenników trzeciej drogi chce budowy CPK. Gdzie jest to CPK? No w polu, można powiedzieć, tak? W polu w Baranowie. Więc Rada Gabinetowa była potrzebna, owoce są bardzo istotne tej Rady Gabinetowej, dotrzymywać zobowiązań z troską o Polaków, a nie kolejne oszustwa. Donald Tusk przyzwyczaił poniekąd społeczeństwo polskie do tego, że kłamie. To przecież słyszeliśmy kiedyś z ust byłego prezesa Orlenu, że po wyborach to paliwo może być już po 7 złotych. Te słowa, które miał powiedzieć Donald Tusk, prawda? Ale teraz coś się zmieniło. Zmieniła się sytuacja gospodarcza. Ten deficyt, proszę Państwa, o który pytaliście, przecież on na lipiec tego roku sięga ilu? 261 miliardów złotych. To jest deficyt równy temu deficytowi, który powinien być w grudniu. Można powiedzieć, że grudzień mamy w lipcu. To jest, proszę Państwa, sytuacja wołająca o pomstę do nieba. Rzeczywiście mamy rekordowy, najwyższy od 1989 roku deficyt. Sytuacja jest katastrofalna, a liczba miejsc pracy, które są likwidowane, dramatycznie rośnie.
Subskrybuj po więcej.